W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak wujek Łuki z siostrą Buczek, Lexy zdradza prawdę o Team X, Patrycja Mołczanow odpowiada Natsu, kolejne kontrowersje związane z castingiem Friza. Wczoraj na kanale Friza pojawił się kolejny odcinek z castingów do programu Twoje pięć minut, który, jak można się było spodziewać, znów wywołał spore kontrowersje. W poprzednich epizodach główna fala krytyki spadła na jury, które według internautów niejednokrotnie przekraczało granice. Chociażby wtedy, gdy Friz nazwał jednego z uczestników psycholem po nieudanym salcie. Tym razem jednak szczególnie podpadł wujek Łuki. Do jednego z uczestników, który pojawił się na castingu z dziewczyną, powiedział, że sto procent par dołączających do ekipy lub Gen Z rozstało się. Z kolei w rozmowie z niskorosłą uczestniczką użył określenia dumny lud krasnoludów, twierdząc, że w ten sposób chce ją przygotować do hejtu.
Amelia, ty wyleciałabyś w pierwszym z odcinków.
Nie, nie wyleciałabym.
Z armaty.
A!
Pytałem się, e, czym się wyróżnia dzisiaj Amelia.
No, zna drogę ucieczki z Morii na przykład.
Tak? A czemu mnie to przy tak?
Rozumiesz, że y, teraz bawimy się w cyrk.
Mm, tak.
Bo ja przyszedłem jak coś, a nie że ten.
Mamy żyrafę i...
No.
Krasalka.
Możecie już iść. Możesz iść pierwsza, bo będzie ci dłużej to zajmie.
Dziękuję bardzo. To będę biegła.
Ród krasnoludów jest bardzo dumnym rodem. Jesteś gotowa na wywalenie z procy?
Jestem gotowa. Jestem gotowa.
Internauci uznali to za niepotrzebne i nietaktowne, zarzucając Łukiemu brak wyczucia. Największe emocje wzbudziła jednak wypowiedź jednego z uczestników. Zapytany przez Friza, czy byłby gotów nie widzieć swojego dziecka przez rok w imię kariery, chłopak bez wahania odpowiedział, że tak, dodając, że to jego partnerka mogłaby mieć z tym problem.
No dobra, a byłbyś w stanie nie widzieć swojego dziecka przez rok?
No ja chyba tak, aczkolwiek nie ukrywam, że żona by mogła mieć z tym problemy.
A w jakim jest wieku dziecko?
Rocznym.
No słuchaj, nie zrobię ci tego, no niestety, nie?
Okej.
Uważam, że odpowiedź powinna brzmieć, że nie, nie?
Reakcja Friza była bardzo wymowna. Influencer zrobił duże oczy i przez chwilę milczał, a następnie stwierdził, że to kontrowersyjna odpowiedź, co zresztą nie umknęło uwadze widzów i wywołało falę komentarzy w sieci. W tym samym wywiadzie, w którym Natsu wypowiadała się na temat powrotu Marcina Dubiela do internetu, poruszony został również temat Patrycji Mołczanow. Mimo że dziewczyny od dawna nie utrzymują kontaktu i nie wspominają o sobie nawzajem, dziennikarz zapytał Natalię o jej dawną wypowiedź, w której sugerowała, że Patrycja popaliła za sobą mosty. Natsu przyznała, że miała na myśli fakt, iż Mołczanow po zakończeniu działalności Teamu X dwa odcięła się od pozostałych członków projektu i nie chciała współpracować z innymi twórcami, co jej zdaniem jest kluczowe, jeśli ktoś chce się utrzymać w tym świecie.
Ty kiedyś na live powiedziałeś coś takiego, że Lili popaliła sobie mosty. Lili czy Patrycja Mołczanow? O co chodziło? Bo do tej pory mnie to zastanawia, ta, ta historia.
Mi wtedy chodziło o to, że ona No, no bo my w zasadzie, jeżeli chodzi o Team X stary, ten nasz, dwójkę, to my się wszyscy lubimy w miarę, tak? No mam kontakt z Moniką, z Julką może słabszy, no ale jesteśmy na cześć, powiedzmy, jakby wszystko jest okej. Zresztą tak samo. No a Patrycja jest z nami wszystkimi tak jakby w takich relacjach, że nas unika, nie powie cześć, na przykład jak się spotkamy, no że jest tak, że ta atmosfera jest gęsta, że tak jakby się ze wszystkimi pokłóciła. No i o to mi chodziło.
A dlaczego ta jej kariera upadła twoim zdaniem? No bo ty gdzieś tam funkcjonujesz, Monika funkcjonuje, Julka funkcjonuje, a ona nie funkcjonuje. I to jest jedyna dziewczyna, która z waszego teamu nie funkcjonuje. Jak myślisz, dlaczego?
E, zgadzam się z tobą. I tutaj uważam, że e, Patrycja była bardzo zamknięta na innych. A w byciu influencerem bardzo ważne jest, żeby się krosować, żeby się otwierać na innych influencerów, żeby, nie mówię, żeby się wspinać po drabince na, na czyjś plecach, ale bardziej, żeby mm, sobie nawzajem pomagać, tak? E, a ona była taka bardzo zamknięta, nie chciała z nikim nagrywać i była taka niedostępna i nieprzyjemna dla innych, że ludzie nawet nie chcieli z nią nagrywać. No i po prostu mm, ona nie nadążyła nad tym tempem e, zmieniających się, nie wiem, trendów i tak dalej, no i po prostu wypadła z obiegu, brzydko mówiąc.
Na odpowiedź Patrycji nie trzeba było długo czekać. Influencerka nagrała TikToka, w którym starała się wyjaśnić, że nigdy nie była osobą, która trzyma się z kimś tylko dla zasięgów. Jak podkreśliła, od zawsze miała swoją stałą grupę znajomych i nie czuła potrzeby, by sztucznie utrzymywać relacje z innymi twórcami. Przy okazji poinformowała również, że wraca do internetu.
Ostatnio wyświetlił mi się fragment wywiadu i dziennikarz, którego zresztą bardzo lubię, wypowiadają się na mój temat, w sensie on zadaje pytania i padło tam takie stwierdzenie, że palę mosty, że popaliłam sobie wszystkie mosty z osobami z projektu, w którym wcześniej byłam. Wchodząc w ten świat internetu, kompletnie nie miałam pojęcia, jak to wszystko funkcjonuje. Ja na samym początku nagrywałam sobie jakieś vlogi na YouTubie. Ten, kto mnie pamięta z tego okresu w moim życiu, ten wie, o czym mówię i byłam zawsze mega pozytywna, więc postawiłam po prostu na spokój. Coraz bardziej zaczęłam zdawać sobie sprawę z tego, że wolę po prostu być sama, niż potem mierzyć się z jakimiś plotami. Mi takie coś nie odpowiada. Ja mam grupkę swoich znajomych, z którymi lubię bardzo spędzać czas i przy których nie muszę się o nic martwić. I o to chyba w tym wszystkim chodzi. Także nie sądzę, że popaliłam mosty, bardziej wybrałam taką drogę. Wiem, że było mnie ostatnio mało w internecie, ale to tylko dlatego, że miałam swoje prywatne problemy, bardzo średnio się czułam i czasem nawet taki cięższy czas trwa dwa lata, rok, może trwać kilka miesięcy, ale jesteśmy tylko ludźmi i takie czasy też się zdarzają. Także wracamy z nową energią i buziaczki.
Choć Patrycja wciąż ma dużą liczbę obserwatorów na swoich profilach, jej dłuższa nieobecność może wpłynąć na skuteczność tego powrotu. Wielu z jej followersów to prawdopodobnie tak zwani puści obserwatorzy, którzy już dawno przestali śledzić jej działania na bieżąco. Czy uda jej się znów zaistnieć w sieci? Czas pokaże.
W jednym z odcinków omawialiśmy już wypowiedź Lexy dotyczącą jej relacji ze Stu podczas trwania projektu Team X. Influencerka przyznała wówczas, że ich kontakt był pełen napięć i częstych kłótni. Naprawdę ludzie byliby w szoku, jak bardzo się kłóciliśmy, mówiła, wspominając też konkretną sytuację, która mocno zapadła jej w pamięć. Chodziło o moment, w którym wróciła do domu razem z Julią i obie oznajmiły Stewartowi, że nie pojawią się na wieczornych nagraniach. Lexy przyznała, że wtedy po raz pierwszy naprawdę się go przestraszyła. Stewart miał wtedy krzyczeć i uderzać pięściami w drzwi, co wzbudziło w niej realny lęk przed eskalacją sytuacji. W dniu wczorajszym Lexy ponownie wróciła do tematu funkcjonowania Teamu X. Tym razem skupiła się na panującej w projekcie hierarchii. Zdradziła, że była ona bardzo wyraźna. Na samym szczycie znajdował się oczywiście Stu, a niżej Marcin Dubiel i Kacper Błoński, którzy według niej mieli walczyć o wyższą pozycję w strukturze grupy. Sama Lexy, jak i Julka znajdowały się na samym dole tej drabinki, co jak zaznaczyła nie przeszkadzało im aż tak bardzo, ponieważ nie przykładały do tego aż tak dużej wagi jak reszta.
Ej, powiem wam hierarchia jaka była, nie? Bo tam była hierarchia. Uff, tam była hierarchia. Okej, a więc tak. Ona się, wiadomo, zmieniała. Zmieniała się, w ogóle jak komuś zasięgi rosły, to się zmieniała, ale na początku było tak. Na górze był oczywiście właściciel całego projektu, a pod nim powiedziałabym, że był Kacper, który bardzo imponował swoją świeżością, swoją aktywnością na początku, nie? Bo potem on się wypalił. Więc dałabym, że Kacper i Marcin trochę właśnie rywa- rywalizowali o względy e, i bardziej na początku właśnie wygrywał Błoński. A ja i Kostara, no myśmy sobie tak żyły. No Julia potem była z Kacprem, więc ona z nim się tam zadawała, a ja... No ja byłam, ja bym powiedziała na dole, ale później właśnie jak zasięgi zaczęły rosnąć, no to wtedy stawałam się mocniejsza i mam wrażenie, że zyskałam więcej szacunku <laughs> od, od niektórych, nie? Już zaczęli wtedy mnie brać bardziej na poważnie.
Wszyscy zapewne dobrze pamiętacie, że jakiś czas temu wujek Łuki i Fusialka zakończyli swój związek, a sama Kasia zdążyła już być w kolejnej relacji, która, jak później przyznała, zakończyła się dla niej bardzo nieprzyjemnie. Influencerka otwarcie mówiła, że została zdradzona, a jej były partner wykorzystał ich związek, by wypromować swoją firmę. Tym razem jednak to nie Fusialka, a wujek Łuki znalazł się w centrum internetowych spekulacji. Użytkownicy TikToka zauważyli, że influencer spędza ostatnio sporo czasu z siostrami Buczek, które widzowie mogą kojarzyć z drugiej edycji Twoje pięć minut, gdzie wyróżniały się między innymi dużą emocjonalnością i częstym płaczem. Najwięcej uwagi przyciągnęła Karolina, z którą Łuki pojawia się na wielu wspólnych zdjęciach. Często siedzą blisko siebie, przytulają się, a nawet można zauważyć, jak Łuki obejmuje ją w talii.
Mimo że nie padły żadne oficjalne potwierdzenia, internauci zdają się raczej krytyczni wobec tej domniemanej relacji. W komentarzach często pojawiają się głosy, że Karolina jest znacznie młodsza od Łukasza i wiele osób nie ukrywa swojego zaniepokojenia takim potencjalnym związkiem. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.